Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić laurkę 3D dla babci i dziadka. Potrzebujemy kartkę A4, 7 karteczek o wymiarach 8,5 na 8,5, nożyczki, pisaki, ołówek oraz klej. Składamy kartkę na 8 części. Następnie rysujemy kształt płatka i wycinamy. Tą czynność powtarzamy dla wszystkich 7 karteczek. Tak wykonane kwiatki ozdabiamy lub kolorujemy. Kwiatki mamy już pokolorowane, można w różnych kolorach. Teraz bierzemy nożyczki i wycinamy jeden płatek. Czynność powtarzamy przy wszystkich kwiatkach. Tak przygotowane kwiatki sklejamy płatkami. Składamy na pół. Następnym etapem jest sklejanie kwiatków jeden do drugiego. W taki sposób. Pierwsze kleimy jeden płatek, następnie z drugiej strony. Tak wyglądają posklejane kwiatki. Następnie bierzemy kartkę A4, składamy ją na pół i będziemy przyklejać kwiatki na środek. Następnie równo z złożeniem przyklejamy. Smarujemy płatek z góry i zamykamy laurkę.
Laurka jest prawie gotowa. A teraz czas na życzenia. Można je napisać ręcznie lub wydrukować i przykleić. Laurka gotowa. Teraz trzeba iść i złożyć życzenia babci i dziadkowi.